Wesołe wiewiórki. Co się tam dzieje wśród gąszczu i cieni na trzecim piętrze szumiącej zieleni, dokąd nie wiedzie już ścieżka? Tam ruda rodzinka mieszka, ruch od rana do wieczora, aż się z sosny sypie kora. Dosyć ssałyście już mleczka, do swych dziatek mówi mama, teraz każda wiewióreczka musi już się żywić sama. Mama uczy swego synka, to jest jądro, to łupinka, to się rzuca, a to zjada, łapką się do pyszczka wkłada. Tak się nasion w szyszkach szuka, to nie żarty, to nauka, choć nasiona w twardych szyszkach, przecież macie ząbki w pyszczkach. A gdy ząbki będą spore, trzeba zetrzeć je o korę. Jeśli kto wysoko mieszka, a chce jagód i orzeszka, musi skakać po sto razy. Takie taty są rozkazy. Wiewióreczki głową kręcą, bardzo je te skoki nęcą, ależ dzielny jest nasz tata, on tak skacze, jak ptak lata. Prawie pod nieba strop wbiega i z czuba hop na gałąź jak na huśtawkę, potem na pień i na trawkę. Uczy tata syna córki, macie łapki i pazurki i wspaniały ogon macie, zawsze sobie radę dacie. No, rozsuńcie łapki w bok i z ogonem, spadochronem skok. Dzieci są tym zachwycone, każde z nich czesze ogonek. Dobrze jest mieć wielkie kitki, dla nauki, nie na zbytki. Już po korze na pazurkach umie zejść każda wiewiórka i tajemnic żadnych nie ma, jak się w łapkach orzech trzyma. Gdy dorówna tacie w skokach, to z radości sobie cmoka. No i teraz patrzcie sami, na rząd synów, na rząd córek, jak zgrabnie dzieci wiewiórek trzymają szyszki łapkami. Brat na siostrę oczkiem zerka, zabawmy się teraz w berka.
I braciszek robi sus w lekką gęstwę białych brzus. Szukaj mnie, ty kitko ruda, może ci się w końcu uda. Jestem tu, za pniem, a kuku, hop, już wspinam się po buku. Choć się w lesie bawić można, dziatwa musi być ostrożna. Jastrząb czyha, kuna czyha, niech nas skryje dziupla cicha.